Cześć, tu Glucik dwanaście i oj, lepiej się odsunę. Oj, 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 oj. Dobra, już jestem. No dobra, nie za bardzo jestem, bo mnie ścina strasznie. No, dobra, już wracam, bo po prostu miałem lagi straszne i dalej je mam. I teraz to jest już od-, kolejny odcinek Let's Play z Glucikiem i na początku pokażę wam expiarkę. Oj! Dźwięki, dźwięki. Dźwięki trzeba porządnie zmniejszyć. Aj, wydostał się, wydostał! Dobra, już nie ma go. Jak to działa? Otóż pająki tam u góry mają respawn w, w kopalni opuszczonej. Tam jest wylana woda i one po prostu spadają sobie tutaj, a wtedy je można pozabijać. Pięknie, o. O, piąty level, dobra. I teraz idziemy na stanowisko zbierania. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. O, i już teraz trzeba pozbierać to wszystko, co tutaj z nich powypadało. Dobra, nie wszystko się daje zebrać. O, tu jeszcze. I poodkładać. Dobra, i teraz pokażę wam, co mam, znaczy tą budowlę, którą obiecywałem pokazać w poprzednim odcinku. No dobra, więc już wracam, już sobie podgłośnię dźwięki. No więc tam u góry już byłem, za chwilę wam pokażę, co tam jest. O tam. Dobra, ale tak, tutaj na początku to jest linia kolejowa, która się ciągnie tam aż do domku starego. Ups, dobra. Która się ciągnie aż do starego domku, tego tam, co tam jest ta strzałka i w ogóle. Ja tam dalej mieszkam, tam mam magazyn i wszystko, tylko tutaj jest sobie taki bunkier, to miała być kopalnia, ale coś z nią nie wyszło. Nie wypaliła. No więc tu mamy sobie taki domek. Tu było takie wieżyczki ciekawe. I pokażę go od zewnątrz może. Od zewnątrz on wygląda tak. Taki ładny sobie domek. A teraz pójdę na dół i pokażę wam tą budowlę, którą obiecywałem wam pokazać już w poprzednim odcinku. Znaczy nie, w poprzednim odcinku powiedziałem, że ją pokażę potem, dobra. Jak już widzimy, że się zaczyna netherrack. O, potem jeszcze portal pokażę, tak, dobra. No więc tutaj mam już netherrack, słyszę zombie. Tylko czasami mi tutaj klatkuje w różnych miejscach, takie, że nagle mi klatki strasznie spadają, to muszę reloga robić. O, i to jest budowla, nie mam strzału, dobra. I teraz jeszcze ją dokończę, bo ona ma niedokończony dach. Dobra, wybaczcie mi trochę relog.
No dobra, więc już skończyłem budować. Oj. Wow, zaraz mnie zabije. U, ale spadek klatek. Szybko uciekać. No i jak widać, tak wygląda on od zewnątrz, tak ładnie pali. A w środku widzieliście już podłogę. No więc teraz pójdę sobie do mojego normalnego domu. Moją kolejką, na której są takie klatki, że nie wiem. I pokażę wam, co tam nowego jest. Stałem. I już jestem przy domku i znowu spadek klatek. Tak, oj. O, i co tam jest nowego? Otóż tam jest nowe kowadło. Pokażę je tylko na zbliżeniu, bo ma tam straszne lagi, tak jak w magazynie. Ono tam ma takie, tako jak lawa tam jest, ono ma jeszcze po bokach w tunelu takim. Tam się nic nie zmieniło z boku, w piecykowni, tak. Zboże, jak widać, jest ścięte. U, dirt. Tak, tutaj nic nowego nie ma chyba. Jeszcze jest nowy portal, który wykopałem w tym kanionie, co tam byłem. Kiedyś tam byłem. I jest portal, on sobie wygląda o tak, ładnie, tak stylowo. No. No i tutaj drzewa mam, wszystko mam tak jak było. O, tak w końcu można to zlepić z dirt. Dobra. No i myślę, że to było na tyle w tym odcinku. Pokazywałem, co miałem. Ej, krowy, mam nowe dźwięki. Słychać, jak biegają, ale fajnie. Ale spoko, dobra. Więc to było na tyle z tego odcinka. Dziękuję wam, że to oglądaliście. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i cześć.